Pierwszy dzień Dni Wyszehradzkich, Art Pikniku w Willi Decjusza. To już drugi raz, kiedy organizujemy kilkudniowe wydarzenie, które ma na celu promocję tego, co najlepsze, czyli kultury, twórczości artystycznej, muzycznej, sportowej, nowych krakowian, czyli mieszkańców, współmieszkańców naszego miasta, którzy niekoniecznie mają polski paszport. Dni Wyszehradzkie dlatego, że w tym roku przypada 30-lecie już rozpoczęcia, oficjalnego rozpoczęcia współpracy w Grupie Wyszehradzkiej, czyli przypomnijmy, to Słowacja, Czechy, Węgry i Polska. No i jesteśmy w Willi Decjusza, czyli w miejscu, w którym od ponad 20 lat wiele projektów wyszehradzkich właśnie jest realizowanych. 4 dni wypełnione wydarzeniami. Mamy wystawę monotypii wspaniałego, bardzo znanego zresztą słowackiego artysty profesora Milana Lukacza. To grafiki oraz rzeźba, które wypełnią tutaj renesansową przestrzeń pałacu. Dzisiaj inauguracja, wernisaż wystawy plakatu, 72 prace. To są mistrzowie i uczniowie Szkoły Plakatu Węgierskiego, czeskiego, słowackiego i polskiego. Wystawa przyjechała z Akademii Węgierskiej, Węgierskiej Akademii Sztuki i była kurowana przez pana Krzysztofa Dufaja. Mieliśmy okazję zaprezentować w ramach Art Pikniku towar eksportowy naszego węgierskiego partnera, Teqball. Proszę mnie nie pytać o szczegóły, słyszałam tylko, że to dość kunsztowne połączenie tenisa stołowego i piłki nożnej.
Teqball to jest względnie nowa dyscyplina sportu, powstała w 2014 roku na Węgrzech. No i w tej chwili jest już w ponad 100 krajach na całym świecie. Bardzo szybko to się rozprzestrzenia. Mamy 3 kontakty z piłką, żeby przebić na połowę przeciwnika. Za każdym razem musimy grać inną częścią ciała, naprzemiennie, czyli na przykład kolano, głowa, kolano. I w grze deblowej, tak jak widzimy, musimy wymienić ze współpartnerem przynajmniej jedno podanie.
Grałem wcześniej w piłkę nożną, a też gdzieś w takim promieniu zainteresowań był też tenis stołowy, więc zobaczyłem ten sport, połączenie dwóch sportów, no nietypowe. Na pierwszy rzut oka aż niemożliwe, a jednak powstał teqball. Jestem w nim ja, odnajduję się, no i jak można zobaczyć za nami to jest piękny sport, to jest piękny sport, dużo się dzieje.
Teraz profesjonalnie wszyscy tutaj gramy w teqball, jeździmy na turnieje. Turnieje są w Polsce, za granicą, zwiedzamy wiele krajów. Ćwiczymy dużo, ćwiczymy 4-5 razy w tygodniu, żeby naprawdę ten poziom coraz wyżej szedł i żeby widzieć progres po prostu.
Nie jest, myślę, to tak straszny sport, jak to może z boku wyglądać, chwila przy stole i na pewno dużo radości. No i zajawkę jak najbardziej można złapać.